Ze świata czterech stron, z jarzębi nowych dróg, gdzie las spalony, wiatr zmęczony, noc i front, gdzie niezebrany plon, gdzie poczerniały głóg, wstaje dzień. Słońce przytuli nas do swych rąk i spójrz, ziemia ciężka od krwi. Znowu urodzi nam zboża łan złoty kurz. Przyjmą kobiety nas pod swój dach i spójrz, będą śmiać się przez łzy. Znowu do tańca ktoś zagra nam może już. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt. Chleby upieką się w piecach nam i spójrz tam, gdzie tylko był dym. Kwiatem zabliźni się wojny ślad barwą róż. Dzieci urodzą się nowe nam i spójrz, będą śmiać się, że my znów wspominamy ten podły czas, porę burz. Za dzień, za dwa, za noc, za trzy, choć nie dziś. Za noc, za dzień, doczekasz się, wstanie świt.
Proszę Państwa, witam Państwa serdecznie na wyjątkowej okoliczności w historii Mińska Mazowieckiego, bowiem ten rok, dwa tysiące szesnasty, jest rokiem niesamowitych symboli historycznych. Z jednej strony tysiąc pięćdziesięciolecie Chrztu Polski, bardzo silnie złączone z tysiąc pięćdziesięcioleciem tworzenia państwa polskiego. Na tą okoliczność Muzeum Ziemi Mińskiej przygotowało odsłonięcie obelisku, który poświęcony jest bohaterom ziemi mińskiej, tym żołnierzom, którzy w dwudziestowiecznych wojnach na wszelkich frontach złożyli daninę krwi, aby walczyć o wolną i niepodległą Polskę, niezależnie od kontekstów politycznych, które były rozgrywane przez polityków. Danina krwi równa wszystkich żołnierzy na jednym poziomie. Ten obelisk prezentuje pierwszych siedemdziesiąt imiennych, dedykowanych tabliczek dotyczących okresu od tysiąc dziewięćset czternastego roku do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. W przygotowaniu są następne tabliczki imienne dedykowane kolejnych około pięćdziesięciu bohaterów ziemi mińskiej. W ten sposób obelisk będzie obeliskiem, który powoli będzie gromadził wiedzę o naszych wielkich żołnierzach ziemi mińskiej, którzy polegli na frontach dwudziestowiecznych wojen. W przyszłości obelisk zostanie powiększony o również te nazwiska bohaterów ziemi mińskiej, którzy polegli w dziewiętnastym wieku, szczególnie w powstaniu styczniowym.
Idzie znowu
Dzisiejsza uroczystość powiązana jest z szóstym turniejem rycerskim zorganizowanym przez Bractwo Rycerskie Ziemi Mińskiej i Muzeum Ziemi Mińskiej.
Ale gruchocze.
To tysiąc pięćdziesięciolecie Chrztu Państwa i tysiąc pięćdziesięciolecie budowy państwa polskiego idealnie wpisuje się w dzisiejszy turniej rycerski. Mamy rycerzy epoki Chrobrego, mamy rycerzy średniowiecznych i mamy to spojenie jakby wielowiekowe w postaci drużyny siódmego Pułku Ułanów Lubelskich. Ten obelisk został generalnie przygotowany przez pracownika Muzeum Ziemi Mińskiej, pana Romana Ruśplo. Bardzo proszę pana burmistrza o dokonanie otwarcia pomnika. Panie Sławku, pan Sławek Tkacz odegna sygnał okolicznościowy.
Baczność, prezentuj, broń, na prawo, patrz.
Bardzo proszę Krzysztofa Michalika o odsłonięcie pomnika. Na cześć bohaterów ziemi mińskiej proszę o salwę honorową z hakownicy.
Baczność na ramię. Broń. Chodź.
W ten sposób rozpoczęliśmy nową historię przywracania pamięci bohaterów ziemi mińskiej, którzy polegli na różnych frontach wojennych poprzez pierwszą wojnę światową, drugą wojnę światową, poprzez, poprzez członków Polskiej Organizacji Wojskowej, Legionów Polskich, Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, wojsk Frontu Wschodniego. Ufam, że mieszkańcy Mińska Mazowieckiego dzięki temu obeliskowi wzbogacą swoją wiedzę o wielkich czynach wielkich mieszkańców Mińska Mazowieckiego. Dziękuję bardzo.
Prawo. Zwrot. Za mną. Marsz.